No wiesz, trzeba mierzyć wysoko, ale nie aż tak.
Jakiś pojedynek później. Ner, uważaj. Siemano, moi drodzy! Z tej strony Cyfer i ze mną dzisiaj Neressia!
Siemaneczko. Au.
Previously in the U H C YouTuberów.
<laughs> Au.
Nie, nie będzie mi się chciało zrobić. Aj, przepraszam, zapominam, że mam przestery.
Au. Au. Ja mam za mało serduszek, teraz musimy bardzo uważać. Jeżeli chcecie zobaczyć, co się działo w poprzednim odcinku, to oczywiście zapraszam was bardzo serdecznie i u mnie, i do Cyfra na kanał, bo było bardzo ciekawie i było gorąco.
Słuchaj, e... no, zdobyliśmy w sumie, czy First, First Blooda zdobyliśmy tak naprawdę? Chociaż First Blood był tak przez pomyłkę, bo zagmatwaliśmy się trochę wszyscy.
Właściwie tak. Takim...
I to było tak, że e, e, Drake... Obejrzcie poprzedni odcinek, będziecie wiedzieć. Aczkolwiek mister Kumpel niestety już e, nie żyje, Bright.
Dokładnie.
E, no sorry, kumpel, sorry.
Um, ale, ale wiesz, Cyfer, jest dobrze, nie byliśmy pierwsi.
Współczuję, naprawdę.
Nie byliśmy pierwsi, a uważam, że to jest największe osiągnięcie.
Tak, a ja ci pokażę zaraz coś. Coś, co sprawi, że będę najszczęśliwszym człowiekiem świata.
E,
Masz tutaj ten miecz, połącz sobie te dwa, będziesz miała lepszy mieczyk. I zaraz dam ci klatę, też se połączysz, bo ja robię sobie diamentową.
Okej. Rób sobie diamentową. Ja mam dwa diamenty. Przydadzą ci się, czy trzymać je?
Trzymaj, połącz sobie też. Możesz mi je dać, spróbuję miecz jeszcze jeden zrobić. Jak mi się nie uda, to ten, więc możesz mi dać yy, na szybko te diaksy.
Ale ja mam miecz y, od Huntera.
Ło, czemu nie mówisz?
<laughs> Nie wiem, jakoś tak... Ty, zabrakło mi poziomu.
Dobra, dawaj jeszcze, dawaj jeszcze, jeszcze dawaj, jak masz.
Zabrakło mi jednego poziomu. Czekaj, muszę coś...
Załóż, załóż klatę, załóż klatę. Nie lataj bez klaty.
Słuszna uwaga.
Bo nie warto, słuchaj, tu naprawdę wszędzie mogą być przeciwnicy. Zresztą się przekonaliśmy w poprzednim odcinku. To było tak niespodziewane jak, jak po, po kefirze.
Dokładnie.
<clears throat> Nie, nie, nie powiem całego tego. Boże, i wiesz co?
Tak, tak.
Oni tutaj chyba chodzili i po nie, nie pozalewali niektórych pojedynczych takich law, więc trzeba na to uważać. Oho.
Lag.
Tak.
I to straszne. O, dobra jest.
Jakby co, nie trapujemy portali.
Dobra, bardzo chętnie się z tym zgodzę.
No bo ja umiem.
<laughs> No, Spartę by wystarczyło wykopać, nie?
Dobra. Czekaj, ma, masz jeszcze ten, masz jeszcze miecz jakiś diamentowy?
<laughs> Nie, niestety, ale mam dwa diamenty. Czekaj, masz.
Daj mi jeden, daj mi jeden, jeden chcę.
Okej, proszę. Oj.
Okej. Kurczę, ale tak... <laughs> Nie, no po prostu. Ale mi przykro jest w tym momencie. No kurczę, ja myślałem, że to będzie bardziej epicka walka później z chłopakami. Akurat, no kurde, z Hunterem liczyłem na jakiś może deathmatch, może jakiś pojedynek później.
No, wiesz. Trzeba mierzyć wysoko, ale nie aż tak.
Ner, uważaj. Ner, ile masz H P? osiemnaście.
Fuck.
Wiesz co? Zjedz to. Zjedz to, nie wiem jak to działa dokładnie, ale zjedz to w każdym bądź razie.
Co, co, co ty mi rzuciłeś?
Złota głowa, to uleczy H P trochę.
A, on...
Trzy serduszka ci doda.
Ale ta złota... Oj, oj, oj.
Jedz ją, jedz ją, naprawdę.
Szkoda trochę. Dobra.
Jedz, ja mam jeszcze złote jabłko.
To tobie dało tylko regenerację, okej.
Ah, dobra. Ale wiesz co, no dupa jestem. <laughs>
Aj, nie przesadzaj. Mówię, mnie zawsze zombie zabijały.
Nie, bo strasznie myląca jest ta gamma, naprawdę mega myląca jest ta gamma.
Ło.
Ja nigdy nie grałam na takiej gammie i dla mnie jest to coś zupełnie nowego.
Polecam podgłośnić sobie dźwięki po prostu, wiesz? Naprawdę to pomoże dosyć dużo, jak będziesz słyszała e, creepery chodzące z daleka. To jest taki trik troszeczkę dobry.
Dobra.
Uwaga, bo zombiak z mieczem tu jest, a...
E...
Mm, zwykły zombiak umie bić, a zombiak z mieczem...
Najwyżej będziecie kurczę głuchi wszyscy.
Tak. <laughs> Lepsze, odpalcie sobie tak, słuchajcie, wbijacie na odcinek Neressii, macie za głośno dźwięki, no to odpalacie sobie odcinek Cyfra, minimalizujecie, minimalizujecie sobie odcinek Cyfra, oglądacie odcinek u Neressii z dźwiękiem od Cyfra i w dodatku jeszcze zostawiacie łapkę w górę oczywiście.
<laughs> Oglądacie oba naraz. <laughs> Na obu oczywiście. I to jest idealne kombo i ja wam gwarantuję, że jak zrobicie coś takiego, to, to przyjdzie do was zajączek.
Na, ob na obu odcinkach.
Nie, czekaj, to już, to już po świętach.
Słuchajcie, ja w ogóle mam misję dla kogoś z was.
Mam diamenty, ale jest też yy, ten.
Tak.
Ten, ten, zombiak.
Ja tutaj patrzę. Kurczę, to wiesz co? Nie wiem, czy my chcemy jeszcze. Ile ich tam jest?
Zombiak pilnuje diamentów, ja chcę diamenty.
Ja chcę diamenty, kilof przeklęty.
<laughs> Nie no, ale diamenty są mi potrzebne do życia, bo ja potrzebuję zbroi diamentowej, bo inaczej umrę.
To są stare smęty. Dobra, mam Sharpness trzy już. Więc nie jest tak źle, jakby mogło być.
Cykam się.
Ale teraz przynajmniej wiem, że jak kogoś zobaczę, to będę mógł od razu ten zaciukać.
Słyszę? Nie!
Ner, gdzie ty jesteś?
Cyfru! Cyfru! Nie, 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 nie!
Idę do ciebie.
Z deszczu pod rynnę, z deszczu pod rynnę.
Ner, co tam się dzieje? Co tam jest?
Yy, dwa szkielety.
O shit. Dobra.
Uciekłam.
Dobra, słuchaj, jestem za tobą.
Jakoś.
E, to co? To jeszcze zbieramy trochę złota i co? Można powoli w sumie wyjść i możemy budować zamek.
Tam zostały, kurde, dwa diamenty. Tak, fort.
Nasz fort, bo to Fortnite.
I roszpunkę do tego.
Roszpunkę, tylko pamiętajmy, żeby nie robić wieżyczek czasami. Wieżyczki są zakazane akurat. Dobra, jeszcze wezmę tutaj, zrzucę wodę, bo ewentualnie jeszcze trochę diaksów znajdziemy.
Ale roszpunkę mogę zrobić. Mo- może ona po prostu do piwnicy zrzuca włosy.
Tak, skacz do wody. Skacz do wody.
Nie? Może tak być.
Aha. M w ogóle poszedł i sobie jakieś takie ławeczkę, o, diaksy, ławeczkę zbudował, e, jakiś <laughs> na spawnie w ogóle takie ławeczkę, ogrodzik.
Wiesz co, ja ostatnio mam taką fazę na, na zieleń, wiesz? Na rośliny, więc y, myślę, że ogród.
Lepiej o tym nie mów przy żadnym policjancie.
<laughs>
Nie zalecam. Dobra, słuchaj.
Ogrody jakieś, wiesz.
Aha, jasno, ogrody, pięć liści.
<laughs>
<laughs> Się rozumie, nie, no to to tam.
No się wie.
Dobra, ale może nie na nagraniu, no o czym, o pokrzywach mówimy.
Nie no, przepraszam, przepraszam.
Że o pokrzywach mówimy, o co ci chodzi?
Jest, no, jest taka pokrzywka ozdobna. Mam.
Ja sobie teraz tutaj idę. Uważaj, bo creeper jest za mną, wiem i właśnie nie zwróciłem jego uwagi, bo idę po to złoto, bo mogę jeszcze jedno złote jabłko zrobić.
Tam jest creeper. Ale creeper nas olał, tak szczerze.
Ewentualnie.
Ja mam jeszcze trzy sztabki złota.
Ten creeper nie jest youtuberem.
Wiem, że to nie jest za dużo, ale... Szkielet, szkielet, szkielet.
Fajnie, całe złoto palę w lawie.
Po lewej.
Fajnie, całe złoto spaliłem w lawie.
<laughs> Ja wcześniej też.
Ej, właśnie, wiem co nam potrzebne jest.
Łuk. Ja mam łuk, ale ma tylko dwa durability.
O, shit! Nie, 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 nie.
Co się dzieje?
Neressia, uciekaj. Tam są dwa. <laughs>
Ja tu jestem sobie zabudowana.
Dobra, wiesz co? Wiem, wiem co muszę zrobić. Tarczę. Tarcza jest czymś dobrym. O, uważaj! Okej, ja już tam nie przejdę. Czekaj, nie mam bloków.
<laughs> Zabudowałam się.
Czekaj, bo on idzie do ciebie cały czas.
Ja się zabudowałam.
Napisz mu, że idziesz na siku. <laughs>
<laughs>
Tak jak to było ustalone przed nagrywkami. Jak ktoś idzie siku, no to ten. Nie, ja chyba wstrzymam do końca, wiecie. <laughs>
Tak, a później będzie ojej, ojej, ojej. <laughs>
Tak było na poprzednim sezonie.
Tak?
Znaczy z tym, że musiałem dziewczynę wtedy odwieźć, bo u mnie akurat była Karo. I powiedzmy, że auto czekało, a ja jeszcze nagrywałem.
<laughs>
<laughs> Dobra, czekaj, co ja bym tutaj jeszcze musiał?
Ja widzę cię, ale nie widzę tego szkieleta.
Co ja chciałem zrobić? <laughs> Złote jabłko zrobiłem.
E, tarczę.
Łuk bym potrzebował. W takim razie jeśli masz, bo mam pięć strzał, więc coś jestem w stanie na tym ugrać.
No. No mam.
Prosiłbym cię, jeśli mogłabyś mi męczyć.
Już próbuję bezpiecznie do ciebie przejść.
Cześć, cześć.
Cześć.
No hej!
O no siema, elo.
Chciałem tak beknąć śmiesznie, ale nie udało mi się. A, a śmieszne bekanie! A, ha, ha, ha. Dobra, niszczę szybko to.
Bekanie na zawołanie.
Bekanie <laughs> to brzmi jak w jakimś radiu, jakiś ten program i...
<laughs>
Tak, przypominam, jeśli ktoś umrze, to nie może wam mówić, co się dzieje. Okej, to ja będę opisywał ci pogodę.
Aha, bo oni mają mm, spektatora, nie?
Tak, oni mają spektatora, aczkolwiek... Aha, bo i, i co? Okej! Majak żyje, gra... Okej, no powoli już nam zaczynają te... Tak. Generalnie, powiem ci tak. <laughs> To wszystko idzie w złą stronę. <laughs> Jeśli te teamy, które są, będą dalej żyły.
To w ogóle wszystko od początku szło w złą stronę.
Bo...
Zacznijmy od tego.
Może jeszcze ogarnę jakoś z niektórymi P V P tutaj. Dobra, teraz uważaj, bo tu gdzieś creeper chodził i nie chciałbym na niego się natknąć. Wychodzimy na powierzchnię, co? Ja myślę.
E, chyba czas, no.
Chyba. No to jest lepszy czas, kiedy coś tam, coś tam, coś tam.
Zorientować się, co się dzieje.
Lepiej pójść na zero zero, żeby zobaczyć sobie tam koordynaty, bo zresztą się border kurczy nam i musimy złoto zbierać, bo na jabłka będzie. Dobra.
<laughs> No nie, nie.
Nieważne. Ja nie umiem śpiewać. Nie, nie, nie. Dobra, czekaj, posprzątam sobie tylko w ekwipunku. Yy, idziesz właśnie w stronę moich świeci, <laughs> śmieci.
Sprzątaj, sprzątaj.
Motykę biorę. Motykę biorę. Na koniec, yy, jeśli wygramy, postawię ją yy, na, na kurhanie moich...
Bierz, bierz.
Nie, kurhany to są kolana, przepraszam.
<laughs>
Za dużo Wiedźmina, tak? Mam kości.
E, to ja zaczynam kopać, nie?
Idziemy do góry, idziemy po wilczki. Czekaj, bo ja mam kilof lepszy. Może ja będę kopał.
E, ja mam jedną kość, jakby co.
Dobra, czekaj, to może ja będę kopał, bo mam efektywność jeden ten.
Dobrze.
I wtedy... No przepraszam, przepraszam, że ci nic nie daję, ale... Jaram się!
No widzicie, ja tu jestem jednak na ładne oczy, nie? Na ładne oczy i dla ozdoby. No chociaż ładna ozdoba, nie?
Żeby nie było, że ten, że, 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 że tutaj, jak to się nazywa? Że U H C youtuberów jest jakie?
E, seksistowskie?
E?
Nie, nie, nie wiem, jak to się takie ujęcie, że, że wiesz, że wszyscy poza dziewczynami są.
Ej. Ej.
No.
No ja jestem.
No tak, no ale mówię, że, że, że dla żartu, nie? Że, że to nie, że ty jesteś i to nie znaczy, że jesteś dlatego...
No, ja... Nie, tak, bo ja jestem... Tak, ja jestem y, dla poprawności politycznej.
Tak, dokładnie.
<laughs> Żeby nie było.
Jeszcze mamy kogoś, kto identyfikuje się jako kosmita. A nie, za, zaraz, Szymek jest.
<laughs>
Szymek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, jeśli obejrzysz kiedykolwiek mój odcinek. Wątpię. Dobra, czekaj, pięćdziesiąty poziom. Musimy iść...
Ale jeżeli by ci się zdarzyło, to wiesz, to postaw kropkę w komentarzu.
Mhm.
<laughs>
Mhm. O! I Tessim i Żelazny już nie żyją.
Ojej, smuteczek.
<laughs> Jak mi przykro. Ale słuchaj, przetrwaliśmy chyba połowę.
Hmm.
<laughs> Także wydaje mi się całkiem nieźle.
Ja jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. trzydzieści minut nasze cyfer.
Tak, trzydzieści minut nasze. I to jest naprawdę, powiem wam, mm, so good.
Mm, dokładnie.
Jak ten chłopczyk.
Ja feel good. Mm.
Na, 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 na.
<laughs>
Idziemy w tą stronę, bo tu była tajga, nie? I tam pójdziemy sobie po wilczki, bo ja bym chciał te wilczki, bo one... No powiem ci, że fajnie zajmują czasami uwagę.
A czy tu w ogóle głód spada, czy ja jestem zbugowana?
Spada, aczkolwiek jak nie sprintujesz, uważaj, bo tu jest dosyć... O, kurczaka oswoimy. Chodź. No chodź. Dobra, kurczaka nie dam rady oswoić niestety.
Um. <laughs>
Papier, sorry, nie dam rady twojego kompana oswoić tutaj, dobra.
E, hashtag subnij papiera.
Hashtag subnij papiera. Hashtag popieram hashtag.
<laughs> Czekaj, bo ja ci...
O nie, tu są...
Moja spacja nie spacjuje.
Angry Wolf jest. Tylko pytanie, czy on jest agrowany, bo jakiś gracz uderzył innego.
O, nie, bo to są owce, wiesz?
Dobra, go nie idzie. Go nie idzie, to czekaj, gdzie ty jesteś, żebym cię nie zgubił? Tu jesteś. Idziemy głębiej.
Tu jestem.
Poszukamy jakiegoś, który nie jest na owce. Chciałbym bardzo...
Oj, ale on warczy głośno.
Kurczę, tu jest ich pełno. O, widzę. Mam. Dobra, czekaj, oswajam. Mam oswojony pierwszą kością.
Nice!
Mamy achievement od razu. Kurczę, szkoda, że to widać.
No, szkoda, że widać achievementy.
Widział ktoś enchant, bo zostawiliśmy. Dobra, są jeszcze.
To jest twój.
Dobra. No nie, nie udało mi się.
<clears throat> Może ja?
Spróbuj tego.
Nope.
Nie. Dobra, to mamy jednego. No to nawet zawsze jest coś, nie?
Zawsze coś.
To jest siła ogniowa. Czekaj, mamy dynię. Będziemy niewidzialni.
<laughs>
<laughs> Jak dla Endermanów. Dobra, uważam, że powinniśmy pójść na zero zero. Jest to taki trochę rush, ale jeśli ktoś będzie na powierzchni, teraz jeszcze mamy szansę go zabić.
Tak, a później już nie. <laughs>
A później będą oni, znając grafa, będzie robił sobie miecze o wiele lepsze niż my mamy. Więc e, muszę z tym Sharpness trójkę wykorzystać. Patrzymy na to zero zero faktycznie. Zobaczymy, jaka jest sytuacja.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Dobra, widzę cię.
I zbudujemy tam farmę zboża.
Ale nie ma problemu. Ja chętnie. Ja lubię.
Dobra, trzydzieści jeden.
Wiesz, jakąś nielegalną plantację zrobimy.
Ty, a tą co wzięło normalnie po ostatniej <laughs> rozmowie? Ja nie wiem normalnie, kurczę.
<laughs> Nie no, bo tak wiesz. Trochę rozrywki w tym sztywnym.
Dobra. Jasne, trochę śmiechu nie zaszkodzi.
<laughs> Teraz, <laughs> teraz tak wyciąć to moje ha, ha, ha i zremiksować.
Aha, hehehe.
<laughs>
Oh my goodness, jest wioska. Jest wioska.
O, ho, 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 ho.
Good, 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 good. Tanie, tak, to jest wioska zero zero, pięknie.
O, faktycznie spada.
Jesteśmy pod spawnem jesteśmy, tylko widzę, że tutaj, kurczę, ktoś już był. Książki zostawił.
Fuken, fuken, fuken. Wiesz co, ten teleportujący się twój pies strasznie mnie stresuje.
O Jezus, a propos tego prze, prze, sik przerwy, nie? <laughs>
Tak, nie, stresuje mnie potwornie, bo ja mam wrażenie, że strzały latają, wiesz?
Okej, dobra, czekaj, bo tutaj tak sprawdzę na szybkości.
To tylko pies.
Znaczy opędzylił ktoś generalnie, tak, tak piękne słowo na, na bardzo niekulturalną wypowiedź, opędzylić.
Tak.
Aha.
Naprawdę, ciągle mam wrażenie, że to strzały latają, a to tylko twój pies.
Tak, żeby było memiczkiem troszkę.
<laughs> O, krowy.
Dobra, widzę tutaj, widzę pajączka, widzę zombiaka. Byleby małe zombie się nie pojawiły, wiesz?
Tak, one są straszne. One nas złoją od razu.
No właśnie mnie małe zombie w poprzednim sezonie ubił. <laughs>
<laughs> Um, no, unikaj. O, pajączek. To tu.
O Jezu, a mi się odbija normalnie, ja nie wiem, co, co dzisiaj, kurczę.
O Jezu.
Uważaj, e, tu jest wiedźma. R, gdzie ty jesteś?
Rubachy się najadł i teraz się dziwi. Ja jestem w wiosce.
W wiosce jesteś, dobra. Się tak rozglądam sobie troszeczkę.
Czy tam jest krowa?
Enchanter, o, Zeti.
Bo to jest krowa, nie?
Dobra, chodź tutaj.
A, to jest koło wiedźmy.
Uważaj, po koło krowy jest wiedźma.
No, widzę, widzę.
Czekaj, czy ty zaenchantowałeś sobie hełm, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie.
Chodź tutaj. A jeszcze w ogóle nic nie masz enchantowane prawie.
E, tylko zbroję. Znaczy tylko klatę.
Masz. Masz, a ja będę cię pilnował.
Okej, dobra, pilnuj. Będę dźwięczna.
Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, jak mamy nazwać naszego pieska. No to nie tak, że dawno to nagraliśmy. <laughs> To w ogóle nie tak.
<laughs> Nie, ale możecie napisać.
Nie, ostatnio gadam z papierem w ogóle, a do niego tak... Kiedy wy nagrywaliście na Craftcade'zie?
Ej, masz ten?
Co? Lapis?
E, nie, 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 nie lapis, lapis też, ale um, jak to się nazywa? Kurczę. E, o, właśnie, dzięki. <laughs> Właśnie to.
Jest, jest. I dobra, ja na szybko też coś skraftuję.
Ty, ale ja nie mam poziomu. Fuken.
O nie, masz jeszcze lapis jakiś?
Mam czterdzieści, proszę.
Daj, daj mi proszę chociaż... Jezus, a ja ci daję jeszcze więcej? Jezu, no nie, no proszę.
Znaczy ja ci oddałam teraz całe, a jednak jeszcze butów nie zenchantowałam i jeszcze brakuje mi trochę poziomu.
Zaraz ci dam. Zrobiłem sobie prot dwa spodnie, więc będę całkiem ładnie uzbrojony.
No ja też będę miała prot dwa spodnie i prot dwa hełm, tylko potrzebuję poziomów.
Masz. Ja jestem całkiem dobrze uzbrojony, więc szczerze... Nie straszny mi żaden przeciwnik. No chyba, że będzie to Majak i Graf, to... Mm. Z nimi akurat wolałbym, żeby, nie wiem, wpadli do lawy czy coś.
Wiesz co, ja naprawdę potrzebuję poziomu, ja muszę podłuc coś, żeby...
Yy, zwierzątka, zwierzątka.
Żeby, żeby sobie po, podbić.
Boże, serio, Safe ma dopiero <laughs> achievement Diamond?
<laughs>
Ej, dobra, nie jest źle z nami. <laughs>
Nie hejtuj. Nie hejtuj.
Ale uważaj, bo tu jest wiedźma na dole, więc na nią zważaj, bo wiedźma jest w stanie dużo zabrać.
No wiem, bo wiedźmy są wredne.
No.
Ej, ale na serio mi się chce nasić przerwę. Dobra, ale powstrzymam się, ludziska. Przynajmniej do końca tego odcinka.
Ach.
Bo to jest to, co się śmialiśmy, że aha, aha, nagle się zachce ten i mamy ustalone, takie normalnie ustawowo.
Dlatego ja byłam siku wcześniej, zjadłam kanapkę wcześniej i, i w ogóle to napiłam się wcześniej, nawet się wysmarkałam.
Nice.
Nawet się wysmarkałam, <laughs> żebym nie musiała smarkać w trakcie.
I tak wam powiem tak przy okazji, bo pewnie wam tego nie wmontuję. Najlepsze było przywitanie grafa, jak mu wszyscy charkać zaczęli nagle. Ten odlicza do, do trzech i nagle wszyscy... <coughs>
No, złośliwość, złośliwość to jest ludzka.
Ja mam łuk jest na dwa użycia, okej.
No mówiłam ci. Dobra, to mi się nie przyda, e, więc ja na razie zrobię tak. Potrzebuję
I chyba, że próbujemy otworzyć portal do Netheru, chociaż to jest ryzyki.
wczepić.
Próbujemy zapolować na grafa.
Mm, a czy to jest tak? To jest mega ryzykowne. A do tego...
Prawdopodobnie spo, sparujemy się z ich portalem. Nie wolno trapować, więc e, nie wyjdziemy nigdzie te.
Więc tutaj... Kurde, ja nie mam poziomów. Czekaj, ja muszę jeszcze coś ubić. Ja muszę dużo rzeczy poubijać.
Aha. Dobra, to czekajcie, ja sobie tutaj teraz rozejrzę. To jest zwierząt jeszcze pełno. Nie, no myślałem...
Ta, ta wiedźma kusi, bo ona dużo mi da expa, ale dziękuję bardzo, nie, nie idę na wiedźmę.
To nie, ona nie da aż tyle expa, nie jest tego warta.
<laughs> Nie jest tego warta, nie?
Ile masz serduszek w ogóle? dwadzieścia dwa czy jedenaście serduszek masz?
Tak? Właśnie tyle.
Także nie, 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 dlatego z wiedźmą lepiej nie walczyć. Dobra, w ogóle jeszcze cztery minuty zostało do końca tego odcinka.
No mam nadzieję, że uda mi się tą zbroję zrobić do końca tego odcinka. Trzymajcie mocno kciuki.
Jo, jo.
Proszę bardzo. Wszyscy piszemy w komentarzu. Obstawiamy w komentarzach, czy uda się Nereśce ogarnąć zbroję do końca odcinka. Czy będę goła i wesoła, czy jednak będę miał portki... O nie, chyba wiedźma.
I będziesz jeszcze weselsza.
A wtedy to będę taka szczęśliwa, nie?
Podnieś Gucci.
Ach!
Dobra, to jesteś ty. Boże, jak mi serce tutaj wali. Nie mogę, po prostu ludzie. Ja tak przyszedłem, niby taki, taki humor miałem. I nagle jak wszedł do nagrywania. Jak to normalnie.
Autentycznie. A ja byłam...
Oh.
Ja tak dawno nie nagrywałam cyfru, że ja jestem tak zestresowanym człowiekiem teraz.
No ja wczoraj uznałem, że robię jeden filmik, to zrobiłem od razu zapas na cały tydzień.
<laughs> Ale ja już teraz, mm, jak poczułam nagrywanko, to ja już teraz nie odpuszczę.
To ja. Mm, nagrywanko jak w tym memie. Mm.
<laughs>
Mm.
Kurczę, jaka jestem memiczna. A memy są nielegalne.
E, jeszcze są.
Żyjemy w kraju bezprawia.
I. <laughs> Nasze prawo jest bezprawne.
Kto wie, kiedy wrzucimy to U H C, może już będą nielegalne. <laughs>
Nie będzie, że przepraszamy, ale U H C youtuberów jest niestety nie, nie, niezgodne z konstytucją Europarlamentu i nie możecie tego nagrywać. Jezus, jakie to by było straszne.
Nie, w ogóle to by było straszne.
Ale na te, to, to nie jest odcinek na ten temat. Ja już się tyle rozwarstwiałem na live'ach i tak dalej, więc...
Nie, nie, nie.
<laughs>
O ja, dobra. E, spodnie bardziej, nie?
Uff, ciary mnie przeszły.
No, coś w tym jest. Bardziej spodnie, nie?
Słuchaj, masz, czy ty, moja droga, czy masz wełnę jakąś?
Oczywiście dziesięć.
Daj mi, zrobię sobie baner na tarczę.
Proszę. Proszę, a ja dalej potrzebuję poziomów, bo ja potrzebuję dużo. Ja muszę sobie zenchantować buty, muszę sobie jeszcze połączyć dwa hełmy, będę miała hełmy prot dwa, klatę prot dwa, spodnie prot dwa.
I to już nie, nie ma to tamto, nie ma pitu pitu. A zaraz się kończy odcinek.
Jaju. Tak! Zaraz się kończy odcinek! Ten!
O, jest zombiak. O, i baśki.
Kupiłem se prawie polski baner.
Nie, nie idę tam. Pokaż, pokaż.
Już, tylko na tarczę go założę. O.
Ach, pięknie.
Prawie, prawie Polska. Tylko z literą T.
Prawie.
T jak...
Tro, trochę.
Yy... O nie, Zombie Deaders. My jesteśmy w ogóle Zombie Deaders, jakby ktoś pytał. Shit, teamu, to my się Zombie Deaders nazywamy.
To nie ja cię uderzyłam.
Nie ma fantomów. Nie, spokojnie, tylko, tylko pół serca.
Prawda?
Nie, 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 ty mnie nie możesz chyba uderzyć. Zresztą...
No właśnie.
Nie, ty możesz! Nie, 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 zabij wilka!
Nie!
Zabij!
Nie! Pies mnie zje twój pies!
La, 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 la. Dobra.
No to żeś zrobił! Jak mi...
Ja nie wierzę po prostu. Dobra, słuchaj, ma, masz złote jabłko może w ramach nagrody.
A, la, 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 la.
O, moi drodzy, dziękuję serdecznie za oglądanie, jeżeli wam się spodobało, zapraszam oczywiście do neresji. I już kolejny odcinek, nie wiem kiedy w sumie.
Zapraszam, zapraszam.
Więc do zobaczenia wszystkim, cześć.
Pa!